Ahoj Falubaz! Dzisiejszego dnia zabieramy Was na trening zjazdowy. Podopieczni trenera Rafała Dobruckiego trenują dzisiaj na stoku. Mimo iż pogoda teoretycznie jest na plusie, bowiem mamy 1 stopień Celsjusza, to jednak temperatura odczuwalna jest zdecydowanie niższa, a więc jest zimno, warunki zatem są całkiem przyzwoite. Na górze, jak podkreślają zawodnicy, pada śnieg, a więc mamy nadzieję, iż naszym żużlowcom będzie się jeździło dzisiaj bardzo dobrze. Zapraszam Was teraz na krótką relację z tego, jak poczynali sobie żużlowcy Falubazu Zielona Góra.
Don't try at home. <laughs>
Jest pan, śmiało można powiedzieć, tak samo szybki na torze, tak też tutaj na stoku, lider drużyny.
Tak, bez przesady.
No nie, no nikt panu nie dorównał, tutaj tylko Remik starał się trzymać poziomu.
Ja lubię narty, lubię jeździć, od wielu, wielu lat jeżdżę, także dużo, dużo jeżdżę na nartach niż na motorze żużlowym. Kiedyś się trochę bardziej poważnie w to bawiłem. No, mimo że dzisiaj może nie mamy super warunków, jeśli chodzi o to, co leci z nieba, to jednak same stoki są dobrze przygotowane, także spokojnie można się pobawić.
Ale na górze chyba pada śnieg.
Z deszczem.
Z deszczem.
<laughs> Ale jest super, naprawdę.
Okej. Remik, starasz się dorównywać kroku mistrzowi Piotrkowi Protasiewiczowi.
No tak, <laughs> robię wszystko, żeby go dogonić. No.
Ale ciężko.
Nie wychodzi to za bardzo, ale nie jest źle, bo cały czas go widzę, mam go niedaleko przed sobą, więc jest okej.
Jak ci się dzisiaj jeździło w ogóle?
No bardzo dobrze, trochę śnieg jest mokry, bo cały czas deszcz pada, ale ogólnie warunki są okej, można pojeździć, tylko trochę przymokłem.
Well, a bit wet now. I've been in the snow a few times.
It's your first time?
<laughs> Yeah, it's my first time snowboarding, yeah.
And it's very hard?
It's very, very hard.
Dzisiaj wybrałeś nie narty, ale snowboard. Czy to był dobry wybór? Bo na snowboardzie ciężej się chyba jeździ dzisiaj.
Genialny wybór. Jest dobrze, nie, warunki są ok, także można na desce pośmigać. Fajnie się jedzie, fajnie. Jest super zabawa.
Czyli ogólnie 3 godziny spędzone w całkiem przyjemnej atmosferze, całkiem... Nie jest to stracony czas.
Nie jest to Nie, absolutnie.
Mimo takiej pogody.
Trochę wysiłku, bo wiadomo, że tam trzeba się trochę powyginać na tych deskach i nartach. Poza tym dużo przyjemności, więc połączyliśmy to fajnie i jest okej.
No ty miałeś dzisiaj dosyć spore problemy.
No, na początku były problemy. Od 3 lat nie jeździłem na desce. Nie mogłem się połapać z tym wszystkim, ale ze zjazdu na zjazd było coraz lepiej.
No właśnie, te ostatnie jazdy już ci dużo lepiej wychodziły. Tak? Już utrzymywałeś tempo, zdaje się nawet Jarosława Hampela.
Tak, żeśmy się spotkali na stoku u góry, żeśmy zjechali razem tempem jednym i było ok.
A jak warunki dzisiaj na trasie?
Warunki fajne, pada deszcz nadal. Zdawało się, że będzie ślisko, ale jest ok.